Często mówię, że to nie rzeczy nas denerwują, a nie sytuacje. Odwołuję. Remont w kurwie. Dzień dobry, kochane ludziska. Dzisiaj dzień z cyklu z ja pier... Zaraz oszaleję. <laughs> Kurde. To jest najlepszy dzień, żeby potrenować te wszystkie moje mądrości. O, no bo przecież wszystko jest tak, jak powinno być. Świat, który mnie otacza, jest dokładnie taki, jaki ja jestem. To jest prawda. Ale w takich momentach... Dzisiaj pomagałem mamie przy remoncie i miałem dokończyć jakąś czynność, a, czyli tam z hydrauliką. Ja mam takie trochę, nie że mam lewe ręce, ale to nie jest coś, co, co lubię. No i teraz e, już jak jechałem z takim nastawieniem, to wiadomo, że musi się wydarzyć dziwnie, dużo dziwnych różnych rzeczy. W Castoramie byłem sześć razy. Z czego to wynika? Oczywiście z mojej niewiedzy, nie z tego, że coś jest nie tak z Castoramą, że jest coś nie tak z, z ludźmi, którzy robili to prze, przede mną, tylko z braku wiedzy i no oczywiście ja się nie muszę na wszystkim znać i to jest oczywista oczywistość. Ale jak ciężko jest nie zacząć się wkurzać na innych, nie? I ten poziom agresji za każdym jazdą, jazdą do Castoramy był po prostu coraz większy, nie? I chęć wyładowania... Ja zresztą to mówię, często o tym mówię, ja o tym wiem, tylko kurwa, co z tego z wiedzą? Jak są takie dni, w których ja z tych wiedzy nie korzystam i oczywiście też a, to są dobre dni, dlatego żeby dzisiaj znowu coś zobaczyć w sobie, jak ja działam. Eee, I to są takie bardzo mocno treningowe dni. No i kurde, dzisiaj, no jak już e, oczywiście przecież tam wiecie, że ktoś tam wie, czy ktoś nie wie, no ja tam do tych bez tych masek chodzę, no, no i jak chodzę do, do Castoramy czy gdzieś, no to mnie za ludzie no, pytają, mówią, zaczepiają, od tego są ci panowie, a ja mówię, że nie noszę i idę dalej. Tylko jak ja jestem spokojny, to się nic dalej z tym nie dzieje. Czy za każdym razem, gdy przyjeżdżałem następny raz do tej Castoramy, to miałem coraz większy poziom agresji w sobie i oczywiście ci ludzie, którzy do mnie mówili o tych maseczkach, jak gdyby wchodziłem z nimi w interakcję, nie? I już taka chyba moja piąta wizyta w Castoramie, kurde, była taka, że koleś po prostu, a tam jakiś przyszedł pan i powiedział, nie wiem, że ja tu nie zrobię zakupów, wyrwał mi z ręki to, wyrwał, już nawet słowo, że wyjął mi z rączki, kurwa, wyrwał, tak, wyrwał mi cham jeden, nie oszukujmy, nie przekłamujmy rzeczywistości. <laughs> Wyjął mi z ręki i powiedział, że mnie to nie obsłuży. Ja wziąłem wtedy głęboki oddech i powiedziałem, No, że, że no, będzie musiał mnie obsłużyć, ale to wszystko było z jakiś taki poziom agresji, ja jestem mistrzem świata w agresji, no i tym poszedłem, ja kupiłem to wszystko, co ja chciałem, tylko e, co, co ja chciałem powiedzieć? Nie chciałem wam opowiedzieć, jaki to jestem super i że jestem w stanie pojechać jakiegoś, jakiegoś pana z Castoramy, bo za chwilę wziąłem głęboki oddech i ten człowiek za chwilę mnie zaprowadził do, do tej alejki, gdzie, e, gdzie, gdzie mogłem znaleźć tą, tą, tą śrubkę przy, przykładową, która mi brakowała tam. I zacząłem z nim rozmawiać już nie z poziomu agresji, tylko z poziomu normalnej. Ja mówię, że, że rozumiem, co on do mnie mówi, że, nie, że chciałbym, żeby on też mnie zrozumiał po prostu, dlaczego ja nie noszę tej maski. A i normalnie, spokojnie zaczęliśmy rozmawiać bez jakiejś agresji. On mi pokazał, gdzie to jest. A życzyliśmy sobie miłego dnia, bez jakiegoś sarkazmu i to jest fajne. I dzisiaj już też, no oczywiście, jak już razem jeździliśmy z moją mamą, to wspólnie żeśmy się gdzieś tam w to wkręcali. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, ja dzisiaj nie mam już wyrzutów sumienia, nie mam wyrzutów, nie robię sobie, że o kurde, jestem taki wujek porada, kurde, pracuję ten na R T Z, a jeszcze robię sobie krzywdę. Bo żeby było jasność, to ja sobie robię krzywdę, bo będę musiał ponieść konsekwencje właśnie tego typu myśli i przekonań na swój temat. Bo te myśli i przekonania mi po prostu nie służą. I tyle, no. Już. Ech. To po pierwsze mówię, ja już dzisiaj tych wyrzutów sumienia nie mam, nie robię sobie tym krzywdy, a, a po drugie, no fajnie, że coś takiego wy-, wygląda. Dwa, że ja już umiem to zastopować w trakcie, to jestem bardzo, bardzo dumny z siebie. I jak już moja mamusia też w to wlazła i też zaczęła robić krzywdę, o, o ale mnie olśniło, ale zaraz będę skręcał. A jak zaczęła sobie krzywdę, już zaczęła być zmęczona i ja mówię, widzisz mama, obydwoje dzisiaj poniesiemy za konsekwencje, bo jeśli będziecie wchodzić w takie stany e, myślowe, że wszystko dzisiaj jest z dupy, że to jest ten dzień, że się wszystko rozwala, no to będziecie bardzo mocno zmęczeni. Jestem zmęczony, bo co ja tam wykonałem? Przykręciłem cztery śrubki, więcej się nadenerwowałem niż fizycznie cokolwiek zrobiłem. No to jak o siebie zadbam? No przede wszystkim dbam o siebie, mówiąc do was, dzieląc się z wami tymi myślami. A, i to jest super, że mam was tam po drugiej stronie, że mam coś takiego, że mogę z kimś porozmawiać nawet w ten sposób, albo może porozmawiam też już sobie przez telefon, porozmawiałem ze, z moją żonką, może jeszcze z kimś się tym podzielę, no ale jak już to do was mówię, to już tak naprawdę to też jest, to jest fajnego. Przede wszystkim w takich momentach nie warto być samemu, warto jest e, się podzielić tymi myślami, ale nie szukać, kurde, innych sprzymierzeńców do tego, żeby e, oni razem e, pojechali. O Boże, jaki kiepski, nie wiem, hydraulik, o Boże, jak w tej Castoramie obsługa i tak dalej, bo to tak jak ja mówię, to nie jest o tych ludziach piosenka, to jest, kurde, piosenka o mnie, no i już, no. I tak to, i tak to wygląda, no. O, piesek sobie chodzi, a ja teraz, no jeszcze, żeby sobie przynieść natychmiastową ulgę, czyli zrobić sobie porządek, To co ja polecam? Polecam działanie. A jakie Adaś w tym momencie zrobi działanie? Pojedzie nad rzekę. A co Adaś zrobi nad rzeką? Jak myślicie? Jezu, jakie mam śmieszne gacie. <laughs> Boże, mam takie śmieszne, śmieszne gacie z, z tego. Na czterdziestkę dostałem, zaraz wam pokażę. Kur... No nie są to kąpielówki, powiedzmy sobie jasno. Mam takie majtki, zobaczcie, dostałem je na cztery urodziny. I tu są takie kieszonki na prezerwatywy na każdy dzień. Więc co zrobię? Dzisiaj będzie słabszy, słabszy, słabszy głos. Ale co zrobić? Eee, nie miałem dzisiaj sprzętu ze sobą, bo jeździłem dzisiaj innym samochodem. Dzień dobry. No, pieski się kąpią. O, i bardzo dobrze. To co? Kocham was ludziska. Kocham was ludziska. Piesek płynie do kija. Zaskoczę. Zobaczcie, jak sobie ładnie pływa. Dzięki za subskrypcję. Już mi przeszło. A co, jak budujecie bardzo duże ciśnienie, to co warto zrobić? Natychmiast schłodzić proces, procesor. Odwrócić uwagę myślami innymi. A jak nie potraficie odwrócić uwagę myślami co innego, to proponuję zrobić działanie. Trzymajcie się!